Siemaneczko, z tej strony Byk Sławek. A teraz specjalnie dla Was dawka przypominająca, motywująca. Żebyście nie myśleli, że nic nie robię na tej mojej redukcji, że jest lekko, gładziutko, to zaprezentuję Wam teraz mój rekord, w zasadzie dwa rekordy. Jeden rekord w dipach. Proszę bardzo. I drugi rekordzik, podciąganie na drążku. Zapraszam do oglądania. Motywujcie się.
Subskrybuj mój kanał. Razem zrobimy formę życia. Będziemy szybsi, zdrowsi i silniejsi. Pozdro!